Dziękuję bardzo. Dziękuję organizatorom za zaproszenie. Cześć, dzień dobry wszystkim słuchającym, oglądającym. Mam nadzieję, że wspólnie dojdziemy do wniosku, że, że ta rola sektora finansowego w zakresie transformacji, w procesie transformacji jest absolutnie kluczowa. Dwa słowa o mnie, uzupełniając, w sektorze bankowym już prawie dwadzieścia lat. Większość tego okresu to zarządzanie, zarządzanie ryzykami, w tym głównie ryzykiem płynności, ryzykiem stopy procentowej, czyli ryzykach takich finansowych. Od dwóch lat z, dodatkowo z bardzo dużym naciskiem na właśnie kwestię sustainability. Dobrze, to przechodzimy, przechodzimy dalej. To moje wystąpienie będzie, będzie bardzo krótkie, także ja z, postaram się sprawnie przejść. Slajdów mamy około dwunastu. Rozumiem też, że rozmawiamy na tematy wszystkim doskonale znane. Niemniej jednak ja chciałbym zrobić taki króciutki wstęp wprowadzający, no i pokazać kilka, kilka wykresów, szczerze mówiąc dramatycznych wykresów, tak? Czyli, czyli pierwszy slajd, na który patrzymy, pokazuje stężenie dwutlenku węgla w atmosferze. Oczywiście jest to wstęp do powiedzenia, jak, w jakiej sytuacji kryzysu klimatycznego się, się znajdujemy. Kolejna, kolejna informacja, no to oczywiście potencjalna ścieżka wzrostu, w sensie tutaj akurat na slajdzie jest zaprezentowana część historyczna, wykres temperatury, oczywiście w odniesieniu do bardzo fajnego okresu, z którym mieliśmy przez wiele tysięcy lat. Natomiast wskazanie, jak te procesy zaburzyliśmy i co, czego już doświadczamy, a czego mam nadzieję nie doświadczymy, natomiast no jeżeli istotne zmiany nie nastąpią, co, co może nas, co może nas czekać. W związku z powyższym odwołanie do Organizacji Narodów Zjednoczonych, do, do panelu I P C C, informacje doskonale Państwu znane, że musimy zrobić absolutnie wszystko, żeby utrzymać wzrost temperatury do poziomu nie więcej niż dwa stopnie. Tutaj oczywiście celujemy w nie więcej niż półtora, półtora stopnia. Co to, co to oznacza? No to, to, to oznacza gigantyczne wyzwanie, niespotykane, szczerze mówiąc, w znanej nam obecnej historii. Mówimy o ścięciu emisyjności o czterdzieści pięć procent do roku dwa tysiące trzydziestego. No i oczywiście zapewnienie net, net zero do roku dwa tysiące, dwa tysiące pięćdziesiątego. Oczywiście zmiana klimatu to nie wszystko, choć oczywiście w konsekwencji, jeżeli nie zapobiegniemy tym, tym procesom, to zdecydowanie będzie to game over dla nas wszystkich. Natomiast no nie można, nie można zapomnieć też o innych zjawiskach, które niestety obserwujemy w tej chwili. Mówimy o, o zaniku biodiversity, o bardzo silnych nierównościach występujących. Krótko, krótko mówiąc, widzimy, że w naszym współczesnym świecie postępu technologicznego i generalnie wydawałoby się fajnym świecie, tak naprawdę no, nie wszystko gra, żeby nie powiedzieć, że, że coś jest solidnie, solidnie nie w porządku. I tutaj na następnym slajdzie mamy krótką informację o celach zrównoważonego rozwoju O N Z-owskich, doskonale wszystkim znanych Agenda dwa tysiące trzydzieści, jako formy odpowiedzi na obecną, odpowiedzi na obecną sytuację. Tutaj warto wspomnieć, to tylko hasłowo ze względu na, na czas, którym dysponujemy, warto, warto wspomnieć trzy nazwiska. Zachęcam, zachęcam do zerknięcia na wypowiedzi Kate Raworth. Kate ze swoją koncepcją Donut Economics jest uważana jako, jako osoba, która zapoczątkowała de facto cele zrównoważonego rozwoju. Również nazwisko i ciekawe opracowanie Tima Jacksona, hasłowo dobrobyt bez wzrostu. To jest, to jest jak gdyby spojrzenie na czynniki, które doprowadziły nas do tej sytuacji, dlatego że tak jak wybitny historyk Yuval Harari twierdzi, żeby konieczne jest uwolnienie się od przeszłości, czyli warto popatrzeć na przeszłość, żeby się od niej uwolnić, przy czym oczywiście dużo ważniejsze jest popatrzenie do przodu i zastanowienie się, co mamy z tym zrobić, a tak naprawdę to nawet nie zastanowienie się, tylko po prostu sformułowanie bardzo konkretnego planu, który pozwoli nam zaadresować te rzeczy. Jednym z elementów czy, czy, czy strategii, które adresują, jest właśnie Agenda dwa tysiące trzydzieści, formułująca siedemnaście celów zrównoważonego rozwoju, celów, które powinny przyświecać nam wszystkim w, zarówno w życiu takim codziennym, prywatnym, jak również przede wszystkim w strategiach, w strategiach firm, żeby móc zaadresować te podstawowe dwie dwie negatywne cechy, które przyświecały współczesnej ekonomii i które doprowadziły nas do, te, do sytuacji, w której jesteśmy. Mówię tutaj o kwestiach po angielsku zwanych externalities, czyli po prostu nieuwzględniania, niewyceniania elementów typu wpływ, wpływ naszej działalności na środowisko bezpośrednio w celach biznesowych, w rachunku ekonomicznym. No i drugi taki aspekt, też hasło pewnie Państwo, Państwu doskonale znane, kwestia short-termizmu, czyli, czyli spojrzenia w wąskiej perspektywie, właśnie nie skupiając się na, czy też w ogóle nie uwzględniając czynników E S G. Także Agenda dwa tysiące trzydzieści, w, jeśli chodzi o Unię Europejską, to jest nasza nowa strategia Europejskiego Zielonego Ładu, która, dzięki której powinniśmy jako, jako pierwszy, pierwszy kontynent osiągnąć net zero właśnie w roku dwa tysiące pięćdziesiątym. Strategia inkluzywna, adresująca większość tych tematów, o których na wstępie sobie, na wstępie sobie powiedzieliśmy. Dobrze, i teraz hasło mojej prezentacji, które mam nadzieję będę w stanie udowodnić w trakcie tej wypowiedzi. Banki są kluczowe dla procesu transformacji. To, że czeka nas olbrzymia transformacja, to, to, to już wiemy. Pytanie o rolę sektora finansowego, w szczególności banków. I tutaj obserwując istniejące programy dotychczasowe i formułę współpracy części publicznej z, z częścią prywatną, uruchamianie środków prywatnych jest absolutnie kluczowe. Nawet z bardzo ambitnym planem inwestycyjnym, finansowym, dotacyjnym, publicznym, te wyzwania, które mamy zaadresować, nie zostaną, nie zostaną wykonane. Tutaj w każdym z tych programów zakładany jest mechanizm odpowiedniej dźwigni, gdzie każda złotówka bądź euro środków publicznych musi pociągnąć za sobą kilkukrotnie więcej tych środków prywatnych. W, w naszych polskich warunkach te środki prywatne przede wszystkim reprezentuje sektor, sektor bankowy i na nim w związku z powyższym ciąży olbrzymia odpowiedzialność za kształtowanie procesów, za transformacyjnych, za przekierowanie istotnych środków finansowych na projekty i działalności zrównoważone i wspierające walkę chociażby właśnie z kryzysem klimatycznym. To jest oczywiście kwestia wspomnianych już czynników E S G i uwzględnienia ich w strategiach biznesowych, jak i konkretnie w decyzjach kredytowych, jak również uwzględnienie ich przy projektowaniu, proponowaniu produktów inwestycyjnych. Oczywiście to również oznacza kwestię niefinansowania obszarów, które w skrócie mówiąc generują, wygenerowały nam i generują nam duży problem. To jest oczywiście kwestia niebankowalnego węgla, ale oczywiście to nie chodzi o proste, proste wykluczenie, ale też wsparcie dla firm, osób indywidualnych w, w procesie transformacji, w procesie przejścia. Tak? To też nie, nie, nie bardzo można po prostu powiedzieć od jutra pewnych rzeczy nie finansujemy i do widzenia. Oczywiście po stronie banku jest bardzo, banków sektoru, sektora finansowego jest bardzo dużo zasobów. Hasłowo wspominając o know-how, o sieci placówek, o zaangażowaniu cyfrowym, które to zasoby powinny być wykorzystane właśnie w celu wzmacniania zrównoważonego rozwoju. Może tutaj kilka słów o banku B N P Paribas, który umieścił siedemnaście celów zrównoważonego rozwoju w centrum swojej strategii biznesowej. My jesteśmy oczywiście częścią jednej z największych grup bankowych w Europie i na świecie. Grupa B N P Paribas od wielu lat bardzo aktywnie promuje zrównoważone finanse, wspiera swoich klientów w procesach transformacyjnych. Tutaj na slajdzie możecie Państwo zobaczyć przykład Net Zero Banking Alliance, pokazujący, że sektor bankowy w coraz to większym stopniu zdaje sobie sprawę z problemu i zobowiązuje się właśnie do osiągnięcia celów neutralności klimatycznej w perspektywie dwa tysiące pięćdziesiątego, projektu-, projektując odpowiednią ścieżkę dojścia do tych celów i zmniejszania emisyjności, zapewniania zrównoważoności swojego, swo-, swojej działalności, w tym głównie portfela kredytowego. Na slajdzie możecie Państwo zauważyć przykłady naszych polityk, już wspomniane kwestia specjalnej atencji dla wielu sektorów. W ramach sektora energetyki wspomniane już kwestia wyjścia z, wyjścia z węgla, ale jest tego, jest tego oczywiście dużo, dużo więcej.
Na slajdzie, który Państwo widzicie, wspomnianych jest dużo różnych inicjatyw. Ja z racji czasu nie będę przechodził przez nie. Chodzi bardziej o pokazanie, jak B N P Paribas Bank Polska patrzy na temat sustainability. I tutaj um, chcieliśmy, chciałbym Państwu pokazać kilka tych perspektyw w tym zakresie. Oczywiście perspektywę y, taką najbardziej widoczną to jest kwestia, czy też z największym wpływem, to jest kwestia oferowanych produktów i usług. E, Oczywiście mówimy tutaj o finansowaniu energii pochodzącej z źródeł odnawialnych, mówimy tutaj o kwestiach termomodernizacji, promowania wszelkich inicjatyw pozwalających nam z jednej strony redukować ślad węglowy, jak, a z drugiej wspierać właśnie powstawanie bezemisyjnych czy też niskoemisyjnych źródeł. To jest ten główny obszar. Z drugiej strony oczywiście mówimy, że musimy być spójni wewnętrznie i również stawiamy sobie ambitne cele przed nami jako organizacją i mówimy o minimalizowaniu negatywnego wpływu naszej działalności operacyjnej. To są, to są kwestie zakupu energii, ograniczania zużycia energii, a dla energii, która jest zużywana, zapewnienie odpowiednich certyfikatów, zapewnienie, że ta energia, ta energia pochodzi z bezemisyjnych źródeł. To jest oczywiście kwestia paperless, eliminacji plastiku. No i finalnie trzeci element edukacji, promowania odpowiednich postaw wśród pracowników, ale również w komunikacji, w komunikacji zewnętrznej. To jest, to jest również siedemnasty S D G, czyli kwestia zawiązywania szeregu partnerstw i współpracy w celu promowania sustainability. Dane liczbowe widzicie Państwo na slajdzie, łączna wartość finansowania udzielonego to jest dwa i osiem miliarda złotych, z czego w dwa tysiące dwudziestym roku prawie miliard. Bardzo przyspieszamy. Od lat jest to temat dla nas istotny, natomiast my też zauważamy tutaj bardzo duże przyspieszenie. Dobrze, to i ostatni, ostatni tak naprawdę temat, na którym ja się chciałem skupić w tej prezentacji, zważywszy na, na krótki czas, którym dysponujemy, to jest przykład czystego powietrza. Dlaczego chciałbym opowiedzieć króciutko o czystym powietrzu? Dlatego, że to jest doskonały przykład, wydaje się być doskonały przykład tego, jak powinniśmy pracować, czyli współpracy sektora finansowego strony prywatnej ze stroną publiczną. Połączenie sił, wykorzystanie wzajemnych zasobów, tak żeby uczynić, tak żeby stworzyć produkt, który adresuje bardzo palące rzeczy, kwestia oczywiście jakości powietrza, naszego zdrowia, ale również promowanie źródeł zeroemisyjnych, czyli panele fotowoltaiczne, z wykorzystaniem zasobów publicznych, czyli kwestii dotacyjnych, uatrakcyjniających dla osób fizycznych ten proces termomodernizacyjny, połączony z wykorzystaniem zasobów banku, czyli zapewnienie prefinansowania, umożliwienie sfinansowania, umożliwienie dostępu do informacji w tym, w tym zakresie, bycie blisko klientów, zapewnienie im tak zwanego one-stop shopu, czyli możliwość załatwienia i zawnioskowania o dotację, jak i zawnioskowania o prefinansowanie w ramach, w ramach placówki bankowej. To też jest doskonały przykład, jak realizując projekt czy, czy program zapewniający zrównoważoność, równolegle generujemy olbrzymi impuls gospodarczy, pobudzając te, tę część gospodarczą, która właśnie jest zrównana ze, z, związana ze zrównoważonością. Ja bym poprzestał tutaj, patrzę, patrzę na zegarek, że nie mam dużo czasu, widzę, widzę kilka pytań na czacie, bardzo za nie dziękuję. Jedno z tych pytań, czy Doroto, ty, ty będziesz?
Tak, no tutaj mamy jeszcze trzy minutki, dwa pytania, więc będę bardzo wdzięczna za, za odpowiedzi.
Dziękuję.
Więc pierwsze pytanie tutaj mamy, proszę opowiedzieć o swojej roli Chief Sustainability Officera w banku i na czym ta rola polega.
Super.
To pierwsze pytanie i od razu może zadam od razu drugie.
Super.
Czy Pana zdaniem sektor bankowy działający w Polsce jest gotowy na zieloną transformację swoją i swoich klientów?
Bardzo fajne pytania, dziękuję, dziękuję za nie. Rola Chief Sustainability Officera um, to trochę też pokazanie naszego przekonania, że dotychczasowe praktyki obserwowane w innych bankach na zasadzie, ok, mamy komórkę społecznej odpowiedzialności, tak, komórkę C S R-ową i generalnie wrzucamy do niej wszystkie tematy związane z, ze zrównoważonym rozwojem, tak się nie da. Żeby być skutecznym, żeby być liderem, żeby prawdziwą transformację zrobić, musimy zaangażować, musimy po pierwsze zaangażować cały bank. Więc ta moja rola jest rolą również koordynacyjną, wspierającą wszystkie obszary banku po to, żeby przechodzić na stronę zrównoważoności, jak również, żeby móc wykształcić kompetencje, których do tej pory nie było, niekoniecznie jako przykład, niekoniecznie stricte bankowe, ale również kompetencje takie inżynieryjne, kompetencje doradcze dla naszych klientów, żeby móc powiedzieć dużo więcej, a nie mamy ofertę produktów finansowych, No nie, to, to, to chodzi też o wsparcie klientów, porozmawianie z nimi o ich modelach biznesowych i doradzenie, pokazanie, jakie regulacje są, co w tej chwili się dzieje. Nie wszyscy mają dostęp do tych, do tych informacji, jakie są dostępne programy wspierające i finalnie w rozmowie zaproponowanie, zaproponowanie właściwego rozwiązania strategicznego. Czy sektor bankowy jest gotowy? My, my oczywiście przechodzimy o transformację, to jest proces. Na pewno nie jesteśmy w docelowym stanie, na pewno jesteśmy dużo, dużo dalej niż było to jeszcze rok, dwa lata temu. Tutaj Unia Europejska jednoznacznie spowoduje poprzez szereg regulacji, to jest ten, ten kij, ale również marchewkę w postaci wielu, wielu środków przeznaczonych na, na sustainability, spowoduje, że, że, że sektor będzie w coraz to szybszym tempie się dostosowywał. Także na pewno nie jesteśmy tam, gdzie chcemy, żebyśmy byli, ale widać, widać istotną zmianę podejścia, ona, ona będzie przyspieszać.
Super, dziękuję pan, panu bardzo za, za odpowiedzi. Tutaj pojawiło się jeszcze jedno pytanie, ale niestety już czas nas goni, więc jeśli byłby pan uprzejmy skomentować i dodać swój komentarz, odpowiedź na pytanie, to, to będę bardzo wdzięczna w imieniu pani Aleksandry. Także dziękujemy bardzo.
Dobrze, postaram się, postaram się zachować.
Ja jeszcze...
Ja bardzo serdecznie dziękuję.